Wiele osób kojarzy Wrocław z małymi, śmiesznymi stworkami, które można znaleźć w nietypowych miejscach. Wrocławskie krasnale, które są znane i lubiane przez mieszkańców i turystów, to jedna z największych atrakcji stolicy Dolnego Śląska. Historia krasnali miała swój początek w pewną letnią noc z 30 na 31 sierpnia 1982 roku, kiedy to po raz pierwszy pojawiły się w przestrzeni miasta.
Surprise, motherfucker.
Pierwsze krasnale malowane były na ścianach w miejscach, gdzie ówczesne władze komunistyczne zamalowywały hasła wypisywane na murach przez działaczy ruchów opozycyjnych wobec tamtej władzy. Pod koniec lat 80. ubiegłego wieku we Wrocławiu rozpoczął swoją działalność ruch Pomarańczowa Alternatywa, dla którego symbolem stały się owe malowane na murach postacie krasnali. Czasy, kiedy narodziły się wrocławskie krasnale, były schyłkowym okresem Polski Ludowej i coraz silniejszego działania ruchów opozycyjnych wobec władzy ludowej. Po zmianach związanych ze zwycięskimi przez opozycję wyborami z 4 czerwca 1989 roku, symbole krasnali odeszły w niepamięć.